O, patrz no tylko, co to do cholery jest?
Wypuśćcie mnie ściąć wy zasrańcy!
Co do chu... Chyba sobie k***a jaja robisz.
Świetne grabie!
K***a, nie wyłączyłem piekarnika!
Kalen!
A?
Jak sądzisz, kto by wygrał walkę wręcz? Ja czy Goku?
Goku!
Au! A! Kurwa! Cholera! Au! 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 Kurde! Au! Litości! Au! Za co? To będzie boleć! Au! Au! Ból! Au! Nie! Proszę! Nie, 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 tylko nie w twarz! A! Co to możesz wiedzieć?
Z naszych żołnierzy zostanie przecier! Jak to się mogło stać?
Nie budź, skarbie!
Kurde!
Ja tam nie idę.
Szefie, nasze oddziały trafiły na opór. Straciliśmy pułkownika Nelsona.
Upadłem z kretesem.
Czemu to nie mógł być rywal? Czemu?
Dostajemy też większych strat niż się spodziewaliśmy. Może to nie był najlepszy pomysł, by dać kobietom miniówki do mundurków.
Ale wyglądam gdzieś wyszło.
A, nie ma tak ofiary mody. Łapiesz? Ofiary mody? To taka gra słów. Cicho!
To zostawiłem tam swoje babcie.
Todo, jesteśmy czterdzieści stóp pod ziemią, musisz tu przyjść ze swoim robotem i nas odkopać. Nie! Marlon Brandon!
Ej, co to złego? Oj, to nie wyglądało dobrze. Co to?
Nie obchodzi mnie, kim wy ludzie jesteście, ale jazda z mojego podwórka!
Hej, co do cho...
Wow, wow, daj mi skończyć! Dobra, skończyłem.
Poddaj się, Todo, pogrzebaliśmy twojego szefa i zniszczyliśmy twoją ochronę.
To nie brzmi tak źle.
I wyłączyliśmy ci kablówkę.
Nie!
O nie, moja siostra potrzebuje pomocy! Czy ktoś tam jeszcze został? O Boże!
Bierze szczur!
Proszę, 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 niech to będzie ktoś inny, ktokolwiek!
Niep!
Ach, Suzaku, posłuchaj, twoja misja to odnalezienie i uratowanie mojej siostry, uważaj!
Nie ma to jak umrzeć z honorem!
Świetne grabie!
Tak, załapałem już!
O, lepiej, żebyś załapała! Dość! Nie, nie, nie! W ten sposób!
Sorry, mój błąd! Celowałem w Kalen. Chwila, moment. Ten robot! To robot Cornelii! To jest to! Bitwa zakończona! Mamy księżniczkę! Nie na cały regulator. Cornelio! To koniec dla ciebie i dla Brytanii! Poddaj się i...
Jebut! Nie wiem, kim wy ludzie jesteście, ale działacie mi na nerwy!
Co do... Jakim cudem nie wiesz, kto to jest? Suzaku, przecież to...
Ognia!
No to dawaj!
It. Ladies and gentlemen, prepare to hold your color.
Okay, f it.
Nudy!
Ogi, czy robot jest cały?
Nic mi nie jest, tylko parę zadrapań.
A, to fajnie, że jest fajnie, ale
Czy robot jest cały?
Tego nie wiem, na monitorze wyświetla się obecna kariera Edyty Górniak.
Kurde, aż tak źle, ha? Posłuchajcie wszyscy, bez obaw, wciąż mamy nad nimi przewagę. To, że straciliśmy jednego świetnego robota, nie zrobi różnicy. Jeżeli weźmiemy się w garść, to zwyciężymy.
Pokonamy Brytanię raz na zawsze! Możemy!
Ucieczka!
Odwrót!
Odwrót! Tyle, gdzie wy się wybieracie? Wracajcie, przecież wygrywamy!
Hej!
O, o. O, jeżeli to przeżyję, to dostanę wykład za wszystkie czasy! No, ale do dupy. Suzaku, posłuchaj, to ja!
Wcale nie, ponieważ ja jestem ja, a to znaczy, że ty nie jesteś ja!
Co ty ku... Wiesz co, zabij mnie. Och, na miłość dzwonów dżinsowych, pociągnij za spust!
Lalusz, uciekaj! Użyję telepatii, by odwrócić jego uwagę.
O tak, telepatia! Jakież to oczywiste! A ja spodziewałem się czegoś, co ma sens.
Lalusz, uciekaj!
Czekaj, muszę to wiedzieć. Jak ci się udało przytrzymać tego dzieciaka na dłużej niż pięć sekund? Przecież to praktycznie A D H D po dawce haszu!
Po prostu wysyłam mu teledyski ze starą Madonną.
Przestań! Zabijesz go!
Lalusz, nie!
You wanna dance? Yeah. I guess I just don't recognize you with your clothes on.
Nie! Nie!
O Boże! Prawie tego nie przeżyłem!
Nie!
O, ho, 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 to musiało boleć.
Dajcie pionę!
Tak, Tamaki, ledwo to przeżyliśmy. Dobrze, że uciekaliśmy jak małe dziewczynki, mimo że mieliśmy przewagę. Cieszmy się, że jesteśmy tu, by można było na nas liczyć.
Pa, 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 pa!
Zamknij k***wa dziób, Kalen.
Chyba zabiję tych gości, kiedy wrócę.
O Boże, proszę, niech to będzie tylko zły sen.
Rozebrałem cię do naga!
Kurde.
Lepiej się pospieszmy i oddalmy się od tej jaskini. Żyją w niej niedźwiedzie, a niedźwiedzie są szalone.
Co do cholery?
O, tylko nie to. Proszę, Kalen, uspokój się!
Posłuchaj, nie daj się zwieść pozorom.
Czy ta pizda na mnie zasyczała?
No i co mi teraz zrobisz?
Kalen, Kalen, ustalmy sobie jedno. To ja jej dawałem seks!
Spokojnie, Suzaku, będzie dobrze.
Ta, to powinno go uspokoić.